Szanowni moi drodzy kochani, dzisiaj jesteśmy na zdjęciach w Izraelu. Za mną jest Izrael. Tam mamy Morze Martwe, tutaj... Zrobił mi krzywdę.
O dziwo, pomimo że to dość egzotyczny kraj, czuliśmy się tam bardzo swobodnie.
Na Izrael nastawiliśmy się jak na wojnę, a okazało się, że zupełnie niepotrzebnie, bo to cudowne miejsce, a zdjęcia robią się tam praktycznie same. Mieliśmy więc sporo przestrzeni na po prostu bycie sobą.
Szanowni Państwo, witamy na lotnisku Tel Awiw. Jest godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć czasu lokalnego.
Musisz się cieszyć, że to Izrael.
W ubiegłym roku mniej więcej o tej samej porze opublikowaliśmy film o tym, jak robimy zdjęcia ślubne. W tym roku postanowiliśmy pokazać przede wszystkim, jak wygląda nasza praca, kiedy nie robimy zdjęć.
Kluczem do sukcesu zdjęć rozpoczynających się o trzeciej nad ranem jest pójść spać o osiemnastej. Pozdrawiam. Nie czuję się tych worów pod oczami.
<laughs> Ale nie masz worów pod oczami, bo cię nie widać.
Bo worów jest yy, korektor. O. Nie obrabiamy zdjęć w Photoshopie, po prostu robimy się na pusto.
Czekaj, coś... Jest jeszcze jedna ciekawostka. Biegają tutaj takie niby dzikie wielbłądy, ale każdy ma swojego właściciela. Nie ma dzikich wielbłądów w Izraelu. Listopadową Polskę opuszczaliśmy w kurtkach, a przez cały wyjazd temperatura nie spadała poniżej dwudziestu pięciu stopni. Na pustyni początkowy chłód poranny szybko zmieniał się we wręcz nieznośny upał. Nawet ostatniego dnia, dosłownie chwilę przed wylotem, wskoczyliśmy do wody. No to wspaniałe uczucie jak na listopad.
O!
Be prepared for the moment.
Fuck you!
Cześć, maleńka.
Hej! Czy będziesz kontynuował karierę, jeszcze nam powiedz?
Na Segwayu?
Segwayisty, tak?
Karierę?
Tak.
Na Segwayu? Tak, oczywiście, nie ma problemu.
Z Segwayami jest taki problem, że pomimo, że wszyscy bardzo szybko załapaliśmy, jak się nimi poruszać, mają tylko dwa koła, co w połączeniu z odrobiną brawury kończy się źle. Rafał niczym jakiś wojownik przyodział kask z czaszką i w pewnym momencie stwierdził, że całkiem nieźle już mu się jeździ. Może pokaże jakieś triki. Zaczął przyspieszać, hamować, skręcać. Przez chwilę szło mu nawet świetnie, ale tylko przez chwilę. Rafał, powiedz mi, jak twoje wrażenia, jak się czujesz po dzisiejszym wypadku? Czy będziesz kontynuował karierę? Czy, czy ucierpiałeś?
No, będę kontynuował karierę, tylko że jakiś, może nie mistrza segwayizmu, tylko po prostu będę takim zwykłym turystą. Szkoda mi butów. trzydzieści złotych kosztowały, ale tylko jest dziura i po prostu wyglądam teraz jak bezdomny. Od góry jest ta dziura.
Ja mam przebitkę na tą dziurę, zabierz, zabierz te buty śmierdzące.
Pod względem fotograficznym Izrael jest wyjątkowo piękny. Piękne tło jest wszędzie dookoła. Z lewej, z prawej, na wschodzie, na zachodzie.
To kraj, który ma tak naprawdę wszystko. Yy, największą depresję na świecie, cudowną pustynię, nowoczesny Tel Awiw nad Morzem Śródziemnym i bardzo, bardzo starą Jerozolimę w samym środku Palestyny. To zdecydowanie jeden z najcudowniejszych krajów, jakie widzieliśmy.
Nie wiem, czy było łatwiej niż zwykle, czy trudniej. Nie ulega wątpliwości, że tym razem biuro mieliśmy wyjątkowo piękne.
Wiedzieliśmy, gdzie lecimy. Rafał praktycznie nauczył się na pamięć atlasu, ale nie byliśmy przygotowani na aż taką różnorodność.
Mieliśmy niewątpliwego farta do pogody, bo deszcz i piętnaście stopni praktycznie zamieniłyby tę sesję w koszmar. Chyba też pierwszy raz w życiu tak naprawdę zrozumieliśmy, o co chodzi w konflikcie izraelsko-palestyńskim. Co tak naprawdę, ale tak naprawdę odróżnia Żydów od katolików. Poczuliśmy, jak bardzo Żydzi związani są z tą ziemią i dlaczego. Coś Diana patrzysz tak.
Fajne, podoba mi się to morze martwe.
Oczywiście to Izrael, kolebka wyznań, niezliczona ilość miejsc kultu, skrzyżowanie skrajnie różnych kultur. Były takie miejsca, w których śmialiśmy się bez przerwy, ale była też na przykład Jerozolima, którą po prostu chłonęliśmy w stanie ogólnej zaniemowy, w milczeniu.